Basiu, e, twój mąż jest o trzy lata młodszy od ciebie.
Tak. No. Co?
Nie, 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 nie peszy cię rozbieranie się przy dziecku?
No, nie.
No ale poczekaj, no.
Nie, no jest trzy lata. Rzeczywiście nie miałam wcześniej trzy lata młodszego faceta. To jest pierwszy mój facet młodszy. I zaskoczył mnie taką dojrzałością, wiesz?
No poczekaj, wszystko przed tobą. Ale w jakiej sytuacji?
No po prostu w swe-, całym, jakby w tym całym swoim zachowaniu, tym jak się poznaliśmy, jak o mnie zabiegał, jaki był, jaki był dojrzały. Wiesz, no w ogóle, no po prostu jest dojrzałym facetem.
No, no, no jest dojrzałym facetem, tylko nie, nie ukrywajmy. Gdzie cię zaprosił na pierwszą randkę?
Na basen. Ale to nie, że on mnie...
A po co się za dziewczynę na basen? Żeby wypłynęła i on mówi, do widzenia. No błagam cię, no wypływasz. Basia, nie oszukujmy się.
Ale to nie, nie, ale to nie on mnie zaprosił.
Co druga kobieta bez make-upu wygląda jak chora.
A widzisz?
Wygląda jak przedstawi- przedstawicielka tej doliny silikonowej.
Ale właśnie widzisz, ale ja wtedy miałam tak, tak byłam czysta, tak byłam wolna po prostu wewnętrznie, że mi było wszystko jedno, wiesz, czy, czy z tego coś będzie, czy nie będzie. Więc powiedziałam, dobra, idziemy, fajnie, spotkamy się.
I poszliście na basen? Jak wygląda randka, jak się pływa pod wodą, powiedz?
No tak się umówiliśmy na basen. Ale my zjeżdżaliśmy na takich kołach, takich, wiesz, było super, wesoło.
Na kołach zjeżdżaliście?
<laughs> Było bardzo wesoło.
Ale on był, ale powiedz mi, on był w majtkach tylko?
To w slip, no takich, bo nie pamiętam, no.
On był w slipach, ale nosi takie wycięte, czy takie miał zabudowane? Bo to jest ważne do...
<laughs> Bardziej zabudowane, tak, tak, tak.
Zabudowane, tak, że nie miał tak, że mu tutaj mógł się szatan wymsknąć.
No nie, nie, ale co, co nieco, ale co, ale było, wiesz, ale co nieco mogłam ocenić, także spoko.
Co nieco mogła ocenić. Zauważyłaś, Basia, zauważyłaś, że jak się umawia na randkę na basen, to właśnie po to, że normalnie masz rentgen. Okej, okej, słabo, no ale ładne kolana.
No wiesz,
Ale lustrowałaś go tak między nami?
fajnie wyglądał. Wszedł sobie taki, wiesz, był najpierw pod prysznicem, więc wyszedł taki mo-, mokry.
A, że, że, że się myje.
<laughs>
Wyszedł mokry. No dalej, no.
Było seksownie, no i wiesz.
Jest mokry, a patrzyłaś na przykład, jak on skacze, jaki robi brysk. Do roz...
<laughs> Co? No, razem skakaliśmy, to był nasz wspólny brysk, rozumiesz?
Jaki robi bry. To brzmi jak streszczenie pornosa. <laughs>